Oczywiście w Słubicach pada deszcz. Słuchajcie, jest mżawa, jest totalnie, jakby to powiedzieć, mokro. Jest, jak to nad rzeką często bywa, ale nie jest chłodno. Nie jest chłodno. Do roku 2020 zbieram dla Państwa tych wizytówek. Ja bardzo bym prosił, żeby doceniać te wizytówki, bo to są wspaniali ludzie, wyjątkowi ludzie pod względem po prostu takiego dopuszczalności artystycznego życia. Ja przychodzę z tym mokrym aparatem, z tą swoją mokrą fryzurą do mojego złotnika, z ojca na syna, który bezpośrednio, jakby to powiedzieć, w tym roku znów wyraził zgodę, by jednak pokazywać, gdzie sprzedajemy złoto w Słubicach, przekraczając granicę albo lub wracając z Europy, jeśli mamy do sprzedania biżuterię, jeśli mamy do spieniężenia stare złoto, zalegające złoto w szufladach, tutaj możemy oczywiście w Słubicach je przynieść. Jest to oczywiście ulica 1 Maja, bardzo znaczna ulica pod względem starej ulicy w Słubicach, a ja jako artysta mogę tylko powiedzieć, że idąc, jakby to powiedzieć, tymi ulicami z tym mokrym, zmokniętym aparatem, w tych mokrych włosach, tak naprawdę nieraz mogę powiedzieć tylko tyle, że życie w Słubicach za wiele się nie zmienia, jeżeli chodzi o słońce i temperament, jakby to powiedzieć, rozbłysku najróżniejszych rzeczy. Jest to jedno pewne, że miasto portowe, nawet takiego małego portu, jest to oczywiście świetne miejsce do tego, by po prostu przyjść i coś zwiedzić. Tutaj oczywiście jest także mój pan masażysta i wiele, wiele najróżniejszych innych firm. Tutaj jest tańczący dentysta, który wykonuje taniec przy usłudze. Jedno, co można powiedzieć, że te lata spędzone w Słubicach, one pokazują mi wyraźnie, że czas z tej prowincji byłoby na rok 2020 już z tymi wizytówkami, z zasobem z Green Seed gdzieś pojechać. Gdzieś pojechać w nowe miejsce, by tam kumulować rozsławianie tych wspaniałych ludzi i tych firm, a co najważniejsze, bo zastanawiania moje są bardzo konkretne, czy w Zielonej Górze zima i leśne moje wyprawy pod względem zimy, czyli zaśnieżonego lasu i wzgórza na terenie Podgórnej i Botanicznej, czy one by przyniosły jeszcze dodatkowe rezultaty pozytywne, jeżeli chodzi o pisanie. Bo ta gigantyczna łąka, która tutaj jest, ten gigantyczny obszar, który ja Wam zawsze pokazuję jako plac statku kosmicznego, tam gdzie chciałbym zainstalować tą bryłę, w tym rezerwacie, gdzie chciałbym zbudować taką gigantyczną promenadę, oczywiście w swojej filozofii, tam gdzie przychodzą sarny, gdzie jest gigantyczne ptactwo, Można spotkać tam dziki, zające, najróżniejsze ptactwo, a nawet jastrzębie. Przy tym porcie, przechodząc dalej za tym portem, namalowałem dla Was tą koronę słonecznikową, unoszącą się nad polami. A zaczynając od tego złotnika, dzięki komu namalowałem ten obraz olejny? Oczywiście dzięki tutaj dobrej inicjatywie tego starszego człowieka, który tyle lat pozwala mi pokazywać, gdzie skupić i gdzie sprzedać złoto. W tym jest troszeczkę marketingu, w tym jest troszeczkę reklamy, w tym jest troszeczkę prezentacji, komercji, ale to nic. W tym także jest przyjaźń. Ja mogę powiedzieć tylko tyle, czy Państwo chcieliby, żeby całą zimę na terenie Podgórna i Botaniczna pokazać survival rozbudowania jeszcze pojęcia na temat budowy z drewna i opisu lasów zimą. W mojej oczywiście wersji. Ja namawiam do tego, by oglądać moje wymachiwanie aparatem, <laughs> a tak naprawdę chodzi o to, że po prostu mamy przesłać brudnopisowy materiał, by Państwo mogli po prostu nieraz coś zajrzeć i z ciekawości ocenić, a te osoby, które śledzą moją pracę przez tyle lat, by po prostu zadały także sobie pytanie, czy jest jeszcze pół roku, by opisać wzgórza zielonogórskie zimą, a później pomyśleć nad już jakimś etapem następnym, może jakimś etapem działania dalej. Niosę także 900 ponad wizytówek, co roku 999 wizytówek, czyli złotych wizytówek z trzech miast. Idąc do Frankfurtu, ja nie idę tam w komercji do tego Frankfurtu, ja nie idę do obywateli Niemiec czy do moich przyjaciół z Jam po to, żeby tam robić furorę czy karierę. Oni mają swoich artystów, gitarzystów, muzyków, swoich pisarzy. Ja jako filozofia artystyczna, stojąc przy komputerze, wgrywając te filmy, wgrywam je jednak w języku polskim. Język europejski jest językiem angielskim, więc tak jak widzicie, można ewentualnie z tego korzystać, ale w języku polskim. Strona fajnych ludzi w Niemczech jest dla mnie bardzo istotna, by skomponować kiedyś w przyszłości możliwość posiadania w pełnym zakresie, bo mój język niemiecki jest w 30% językiem jam, czyli językiem ulicy street, a jeżeli chodzi o kompozycję takiej mimigacji, tak to nazwę, mimigacji, gestykulacji, stosowania, takiego stosowania wizualizacji rękoma, a także plusy dopowiadania słowa zmiększonego w jam, czyli takie uznanie uliczne pod względem rozmowy. Jest oczywiście mało profesjonalne, a bardziej od strony takiego domówienia się ze stroną i Frankfurtu, i ze stroną i Słubic. Ja ostatecznie, będąc na tej prowincji, jak widzicie, trwam tutaj w swoim także i w swojej tragedii przecież życia, bo trzeba patrzeć, że te osoby, które zrozumieją troszeczkę moją stratę życiową, Patrzą na te 8 lat mojej takiej wędrówki i tej pracy też z przymrużeniem oka, bo właściwie 8 lat pisać brudnopis, wszystko na brudno, nietłumaczone, niekomercjalizowane na wyższy sposób. Naturalnie szukam możliwości znalezienia jakiegoś swobodnego kontraktu, bo mam bardzo dużo do opowiedzenia, bardzo dużo do pokazania, bardzo dużo do przedsięwzięcia, a także wiem, że żadne tutaj nazwę eksperymenty, żadne badania nie wykażą jednej podstawowej atmosfery. Kiedy przebywam samotnie na takich wzgórzach, czy na takich łąkach, polach, obszarach, kiedy przebywam samotniach z aparatem fotograficznym, nieraz bywa tak, że wiem o tym, że któregoś dnia usiądę na środku takiego gigantycznego pola czy gigantycznej góry i wtedy zejdzie coś, co przypomina tornado. Wtedy chmury obniżą się zaczną tarzać się po ziemi, krążąc wokoło i wtedy dostanę to, co chcę. Wtedy osiągnę to, co założyłem jeszcze pracując na 7 wzgórzach w Gorzowie. Osiągnę to, że chmury zaczną tarzać się po ziemi i krążyć jak piasek egipski wokoło, a wtedy ujrzę to, co nazywa się Wielkim Duchem, Świętym Duchem, ewentualnie po prostu ciałem astralnym, które zadecyduje o tym, czy śniłem w swoim życiu i był to tylko sen, czy wstanę i pójdę w swoją jakby wędrówkę numer 3, bo ta wędrówka, która jest od dziecka, nazwałem ją wędrówką pierwszą, czyli założenie rodziny, domu, a także i wszystkie jakby to jest związane z tym przyczynowości zarabiania na domu i rodzinę, a także i dbałość o swoje dzieci, na rodzinę dzieci, a później przemiana, rok 2011, tak jak tutaj widzimy te lasy, które są tam, wielka, wielka tarcza słońca, nie taka zwykła tarcza słońca jak na co dzień, jak w palmiarni nieraz się patrzy w Zielonej Górze, tylko gigantyczna tarcza słońca w takiej wizualizacji, jakbyśmy patrzyli, jak ten las opada na ziemię i wykonuje wielki rozbłysk. Wtedy w tej tarczy słońca widać jakby taką przełęcz, taki mleczny most, na której widać postać siwego, wielkiego człowieka lub po prostu kogoś mistycznego. Ja obawiałbym się nazwać, że miałem objawienie biblijne, ale mogę powiedzieć, że przypominające objawienie biblijne. I tym samym sposobem zobaczcie, do czego doszedłem, że ja nie poszedłem głosić się jakiegoś swojego przekonania, że nie wywyższyłem się w tym wszystkim, że dostrzegłem to, że widziałem to wszystko, tylko po omacku właściwie Ale z wielkim przekonaniem i konstrukcją wielkich słów idę w tym kierunku, by to wszystko przełożyć, wyciągnąć ze swojego jakby astralnego życia i przełożyć to wszystko na